Witajcie, zapraszam do recenzji Teufel Ultima 20 Kombo. Na początek małe wprowadzenie. Teufel to niemiecka marka tworząca systemy audio w segmencie premium. Możemy uznać, że testowany model Ultima 20 Kombo to swojego rodzaju mini wieża. Zestaw składa się oczywiście z odtwarzacza, także głośników, do tego dostajemy kable głośnikowe. Całości dopełnia doskonale wykonany pilot z bateriami, został pokryty matowym tworzywem. Trzymamy go bardzo pewnie i wygodnie. Mamy jeszcze w zestawie antenę do radia DAB FM. W temacie wyglądu amplitunera zobaczymy na froncie szczotkowane aluminium. Z pewnością to nadaje takiego nowoczesnego, natomiast zarazem stonowanego wyglądu. Wkomponowano tutaj duże pokrętło do sterowania głośnością, klawisze do sterowania muzyką czy wysuwania napędu mają znakomity skok, są też zadowalająco spasowane. Zauważymy jeszcze klawisz zasilania, złącze USB, gniazdo słuchawkowe, no i też sterowanie źródłem dźwięku. Do tego amplitunera wbudowano jeszcze napęd CD, zatem jeżeli chcemy skorzystać z tego typu nośników, to nie będzie żadnego problemu. Co do ekranu pokazuje najważniejsze informacje, przykładowo stacje radiowe albo do jakiego urządzenia przy pomocy Bluetootha jesteśmy podłączeni. Oczywiście to nie wszystkie funkcje ekranu. Pozwala dokonać z pomocą pilota zmiany ustawień naszego odtwarzacza. Możemy edytować poziom basów albo tonów wysokich, możemy ustawić balans dźwięku, czy też wyszukiwać stacje radiowe DAB, a także FM. Na tyle znajduje się ponownie złącze USB, tym razem służące do wykonywania aktualizacji. Są też złącza AUX, czy też pozwalające na podłączenie głośników. Nie zabrakło przełącznika zasilania, tak aby całkiem wyłączyć amplituner, jeżeli z niego nie korzystamy. Gdy tego nie zrobimy, to znajduje się zawsze w trybie czuwania. Kolejna ważna kwestia to moduł Bluetooth. To miejsce świeci się na niebiesko, taki powiedzmy fajny akcent. Z tym, że najważniejsze jest to, że Ultima 20 Kombo zapewnia wsparcie Qualcomm aptX. Przechodzimy do aspektu głośników. Są one rewelacyjnie wykonane, mają na sobie taką niezwykle fajną w dotyku teksturę, a na froncie zobaczymy maskownicę, możemy je zdejmować i to polecam wykonać, wtedy te głośniki wyglądają cudownie. Połączenie koloru czarnego razem ze złotym, miedzianym to na pewno ładne połączenie, natomiast możemy nabyć zestaw zawierający głośniki w kolorze białym. Uważam, że w zasadzie w każdym kolorze te głośniki pasują do każdego rodzaju wnętrza, czy to klasycznego, czy to bardziej nowoczesnego. Głośniki mogą stać przykładowo na komodzie, natomiast można je zamontować na kolumnach wedle uznania. Głośniki mają w sobie przetwornik wysoko i nisko albo średniotonowy. Ten większy miedziany to właśnie ten niskotonowy, średniotonowy. Na tyle znajduje się tuba basowa, a także zaciski pozwalające na podłączenie do amplitunera. Zanim przejdziemy do omówienia jakości dźwięku, powiem, że w zakresie testowania systemów audio, głośników nie mam zbyt dużego doświadczenia, dlatego nie będę Was zanudzać specyfikacją ani testami, które są bardzo szczegółowe. Natomiast opowiem po prostu moje wrażenia po dłuższym czasie użytkowania tych głośników, no i też po prostu słuchania muzyki na tym sprzęcie. Moje testy głównie polegały na podłączeniu Ultima 20 Kombo przy pomocy Bluetootha do mojego smartfona, a muzyka płynęła ze Spotify. Tutaj na pewno bardzo doceniam wsparcie dla kodeku aptX. Moja muzyka zawsze okazywała się niezwykle czysta, szczegółowa w całym zakresie głośności. Najwyższa głośność to na tyle wysoki poziom, że u siebie w bloku nie odważyłem się aż tak głośno słuchać muzyki. Oznacza to, że tego typu zestaw spokojnie nagłośni mieszkanie 30-metrowe. Testy wykonywałem jeszcze w dużo większym biurze i także było znakomicie. W kontekście podbicia basów to z pewnością wysoki poziom, z tym, że w natywnym ustawieniu nieco brakowało jeszcze lepszego podbicia właśnie tonów niskich, ale kiedy dokonałem zmiany ustawień, to sytuacja się poprawiła. To nie są basy, że wszystko wokół nas się trzęsie, natomiast to bardziej stonowany poziom, który zapewne każdemu się spodoba. Przyznam, że nie słuchałem tutaj radia, bo zwyczajnie za tym nie przepadam, natomiast warto powiedzieć, że mamy tutaj radio cyfrowe DAB. Przekłada się to oczywiście na dużo lepszą jakość dźwięku. Zawsze możemy też podłączyć naszego pendrive'a, wtedy używamy go jako nośnika muzyki. Czy są jakieś wady? Pewnie, że tak. Ultima 20 Kombo nie ma Wi-Fi, a za tym idzie brak współpracy z aplikacją Teufela. Aby to uzyskać, musimy nabyć droższy wariant tego modelu. Mam jeszcze wrażenie, że napęd CD wykonano z takiego mega taniego tworzywa, co nie pasuje do urządzenia premium. Natomiast z jakości dźwięku jestem zadowolony, w tej cenie raczej niczego więcej nie możemy oczekiwać. Przechodzimy do podsumowania. Ultima 20 Kombo to na pewno fajny zestaw, zapewnia dobry poziom jakości dźwięku, całkiem dobre basy. Sporym atutem jest jeszcze wsparcie kodeka aptX. Cena wynosi niecałe 2000 zł, mało to nie jest, ale uważam, że ta kwota, mając na uwadze jaki produkt dostajemy, jest do przyjęcia. Mi osobiście zabrakło tutaj Wi-Fi, no i też współpracy z aplikacją na telefonie, z tym, że to kwestia dokupienia innej wersji. Dzięki za obejrzenie, czekam oczywiście na wasze komentarze, zapraszam do polajkowania filmu, a tymczasem do zobaczenia.